Moi drodzy, zbliżają się kolejne święta Bożego Narodzenia. Jest to okres szczególny w życiu chyba każdego człowieka. Jest to taki czas, w którym ludzie są dla siebie lepsi, życzliwsi. Możemy spotkać więcej uśmiechu i więcej dobrych słów. Mam takie marzenie, które powtarzam właśnie co roku w tym okresie, żeby ten okres życzliwości, ciepła, ofiarności i chęci niesienia pomocy dla innych trwał nie tylko w tym okresie przedświątecznym i świątecznym, ale żeby to również trwało przez cały rok. Myślę, że musimy częściej właśnie w ciągu roku o tym pamiętać. Życzę na te święta, ale też na nowy, nadchodzący rok dużo miłości, dużo wiary i dużo nadziei. Pamiętajmy, że los każdego z nas leży przede wszystkim w naszych rękach. Mając wiarę, nadzieję, wierzę, że ten los w przyszłym roku dla każdego z nas będzie lepszy. Wesołych świąt i do siego roku.